Utrata osoby bliskiej w wyniku wypadku komunikacyjnego odciska piętno na dalszym życiu rodziny. Jeżeli osoba zginęła w wyniku wypadku, np. jako kierowca, pasażer bądź pieszy, najbliższe osoby mogą starać się o zadośćuczynienie za doznaną krzywdę. I właśnie na ten temat porozmawiamy dzisiaj z naszym gościem, a jest nim radca prawny pani Ewelina Sarwińska-Przemyłska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani Ewelino, na wstępie może powiedzmy, jakiego rodzaju roszczenia przysługują osobom właśnie pokrzywdzonym, jeżeli ich bliska osoba zginęła w wypadku komunikacyjnym?
Osobom najbliższym w związku ze śmiercią bezpośrednio poszkodowanego spowodowaną uszkodzeniem ciała lub rozstrojem zdrowia w wyniku zdarzenia, z którym ustawa wiąże odpowiedzialność deliktową, czyli wspomniany wypadek komunikacyjny, przysługuje szereg roszczeń takich jak zadośćuczynienie za doznaną krzywdę, ból i cierpienie, a także odszkodowanie w związku z pogorszeniem się sytuacji życiowej rodziny po utracie bliskiej osoby, a także renta dla osób pośrednio poszkodowanych, czyli takich, na których ciążył, znaczy na takich, wobec których na zmarłym ciążył ustawowy obowiązek alimentacyjny, oraz renta na rzecz osób najbliższych, którym zmarły stale i dobrowolnie dostarczał środków utrzymania, a okoliczności sprawy wskazują na to, że było to zgodne z zasadami współżycia społecznego. W przypadku, jeżeli ponieśliśmy koszty leczenia zmarłego oraz koszty jego pogrzebu, możemy starać się o zwrot takich kosztów.
Do kogo powinniśmy kierować swoje roszczenia?
Swoje roszczenia kierujemy bezpośrednio do sprawcy zdarzenia lub do jego ubezpieczyciela. Roszczenia możemy kierować za pomocą wiadomości mailowej, za pomocą formularza dostępnego na stronie internetowej danego towarzystwa ubezpieczeniowego oraz w tradycyjnej formie listownej. Myślę, że też nie stoi nic na przeszkodzie, abyśmy udali się do siedziby towarzystwa bądź do oddziału
I załatwili osobiście sprawę.
i załatwili sprawę osobiście. Warto zwrócić uwagę również na to, że taki nasz wniosek o wypłatę tych świadczeń inicjuje tak zwane postępowanie likwidacyjne, które następnie jest przeprowadzane przez ubezpieczyciela.
Kto według prawa jest osobą najbliższą, która może starać się właśnie o zadośćuczynienie?
Według prawa osoba najbliższa to nie tylko małżonek, nie tylko dzieci, nie tylko rodzice, babcia, dziadek i rodzeństwo, ale również mogą być to też ciocia, wujek, konkubina, konkubent, narzeczony, narzeczona. Osoba najbliższa to nie tylko osoba, na którą wskazuje taki sformalizowany stopień pokrewieństwa, tylko będzie to osoba, z którą rzeczywiście łączyła nas silna więź emocjonalna, więź szczególna.
Mhm. Jeżeli chodzi o wszelkie formalności, jakie dokumenty należy złożyć, aby w ogóle taka sprawa zaczęła być rozpatrywana?
Musimy przygotować sobie szereg dokumentów związanych ze zgłoszeniem szkody do ubezpieczyciela. Przede wszystkim będzie to akt zgonu poszkodowanego, również dokumenty wskazujące na stopień pokrewieństwa pomiędzy nami a osobą bezpośrednio poszkodowaną w wyniku zdarzenia, czyli będą to akty urodzenia nasze, naszych dzieci oraz jeżeli zmarł małżonek, będzie to akt zawarcia małżeństwa. Również jeżeli dysponujemy wyrokiem sądu karnego skazującym sprawcę zdarzenia, w wyniku którego śmierć poniosła nasza osoba najbliższa, możemy również taki wyrok dołączyć.
Jeżeli nie możemy dogadać się z ubezpieczycielem, z jakichś powodów nie chce wypłacić tego zadośćuczynienia i takie sprawy znajdą swój finał w sądzie, jak one są rozpatrywane?
Sprawę inicjujemy przed sądem rejonowym bądź przed sądem okręgowym. W przypadku, jeżeli nasze roszczenia przekraczają kwotę 75 tysięcy złotych, wówczas właściwym do rozpoznania sprawy będzie sąd okręgowy właściwy dla miejsca zamieszkania lub zwykłego pobytu osoby składającej pozew. Takie sprawy są rozpatrywane dość długo, ponieważ sąd jakby wnikliwie musi zbadać rozmiar naszej krzywdy, naszego bólu i cierpienia, którego doznaliśmy po śmierci osoby najbliższej.
A jak długo ubezpieczyciel może rozpatrywać taką sprawę?
Ubezpieczyciel rozpatruje tą sprawę zdecydowanie szybciej niż sąd.
Ma jakiś określony czas?
Głównie znaczy ma termin 30 dni.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy niezadowoleni z decyzji ubezpieczyciela, wówczas możemy odwołać się od tej decyzji w ramach tak zwanego postępowania reklamacyjnego. Natomiast jeżeli kolejna decyzja również jest dla nas niesatysfakcjonująca, nie pozostaje nam nic innego, jak walczyć o swoje prawa w sądzie. Musimy również pamiętać o tym, że sądy również przyznają dużo wyższe kwoty zadośćuczynienia, odszkodowania i renty niż kwoty, które są przyznawane przez ubezpieczyciela.
Mhm. Jeżeli w wyniku wypadku komunikacyjnego osoba nie ginie na miejscu, tylko w szpitalu, to później ubezpieczyciel też wymaga dokumentacji medycznej. Jak sytuacja dalej się rozwijała?
Tak, ubezpieczyciel również wymaga takiej dokumentacji medycznej. My również możemy starać się o zwrot kosztów poniesionych w związku z leczeniem takiej osoby oraz również kosztów związanych z dojazdami do szpitala bądź do ośrodka rehabilitacyjnego dla takiej osoby.
Kiedy powinniśmy zgłosić takie roszczenie?
Termin na zgłoszenie roszczeń wynosi 3 lata od dnia, w którym poszkodowany dowiedział się o szkodzie i osobie zobowiązanej do jej naprawienia, jednak termin ten nie może przekroczyć 10 lat od momentu samego zdarzenia. Natomiast jeżeli nasza szkoda powstała w wyniku zbrodni lub występku, termin na dochodzenie roszczeń wynosi 20 lat od dnia popełnienia przestępstwa. Jest to najdłuższy termin przedawnienia w polskim kodeksie cywilnym.
Jeżeli chodzi o wysokość odszkodowania, od czego to zależy?
Sądy, orzekając o wysokości odszkodowania, mają tak zwany luz decyzyjny, ponieważ przepis artykułu 446 paragraf 4 kodeksu cywilnego wskazuje, że sąd może zasądzić sumę odpowiednią tytułem zadośćuczynienia za śmierć osoby najbliższej. Czyli nie są wskazane żadne widełki, żadne mierniki wartości.
Każda sprawa jest indywidualna.
Każda sprawa jest rozpatrywana indywidualnie i w każdej sprawie krzywda jej oraz jej rozmiar jest inny.
Mhm. Jeżeli chodzi, teraz patrząc z Pani doświadczenia i wiedzy, czy te sprawy są trudne i jak długo one mogą się toczyć przed sądem?
Przed sądem takie sprawy toczą się z reguły około 2 lat. Natomiast jeżeli jesteśmy niezadowoleni z wyroku sądu pierwszej instancji, bądź jeżeli pozwany jest niezadowolony z wyroku sądu pierwszej instancji, ma prawo do złożenia apelacji, która powoduje znaczne przedłużenie się postępowania i oczekiwania na prawomocny wyrok kończący postępowanie w sprawie.
Mhm. Jeżeli już zostało zasądzone odszkodowanie, załóżmy jedno z dzieci składa takie roszczenie o odszkodowanie, zadośćuczynienie za śmierć na przykład mamy bądź taty, zostaje przyznane to zadośćuczynienie i to jest ta kwota tylko przeznaczona dla niego, on może nią gospodarować, czy też musi się na przykład podzielić z rodzeństwem?
To znaczy każde dziecko po śmierci swojego rodzica ma swoje roszczenie o zapłatę zadośćuczynienia, o zapłatę jednorazowego odszkodowania w związku z pogorszeniem się sytuacji życiowej, która nastąpiła w wyniku śmierci rodzica, czyli po prostu zabrakło w naszym życiu osoby, która nas kochała, która dostarczała nam środków utrzymania, która również spędzała z nami wolny czas, nawet zawoziła nas do szkoły, wychodziła z nami na basen, bądź wyjeżdżaliśmy razem na wakacje.
Czyli każdy może złożyć oddzielnie. Mhm.
Wówczas możemy starać się właśnie o takie jednorazowe odszkodowanie, także o rentę, ponieważ rodzic był ustawowo zobowiązany alimentacyjnie wobec takiego dziecka.
Mhm. A co jeżeli dziecko jest malutkie, załóżmy ma roczek, ktoś może żądać za niego zadośćuczynienia, czy dopiero wtedy ono może samo, kiedy ukończy 18 lat?
To znaczy, jeżeli dziecko ma przedstawiciela ustawowego, jest nim matka, wówczas matka może złożyć wniosek do sprawcy zdarzenia bądź do jego ubezpieczyciela o wypłatę takiego zadośćuczynienia, odszkodowania oraz renty.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli dziecko w wyniku zdarzenia komunikacyjnego, czyli w wyniku śmierci rodziców, stało się sierotą zupełną, wówczas o zadośćuczynienie, odszkodowanie i rentę może wystąpić jego opiekun prawny, tylko że musimy pamiętać, że opiekun prawny przed wystąpieniem na drogę postępowania sądowego musi uzyskać zgodę sądu rodzinnego na dokonanie takiej czynności.
Serdecznie dziękuję Pani Ewelino za tą rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję również.
Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i oczywiście zapraszam za tydzień o stałej porze.